Hej, jestem Marzenka. Mam pół roku i mieszkam w krainie małp. W tym kącie będzie dużo o mnie, ale będzie opowiadała tam moja mama. Mam mega oczy duże. Moja mama nie ma jeszcze pokoju, więc będę wam pokazywać remont jej pokoju. Mama ze mną będzie chodzić tam na budowę. Możecie zobaczyć, jak to aktualnie wygląda. Niestety jest tu bardzo dużo ciuchów na ziemi. Takie są meble. Wszystko będzie wyrzucane. A więc wracamy do filmiku. Bardzo chciałabym mieć swój pokój. Mama powiedziała, że po jej remoncie coś pomyśli. Może kupi mi łóżko. Bardzo łatwo mnie zezłościć. Na złe komentarze odpowiadam żygami. Na miłe komentarze odpowiadam uśmiechem i odpowiadam pisaniem, chociaż nie wiem, jak się pisze. Mój brzuch jest bardzo duży, moje stopy śmierdzą. Mamusia mówi, że mnie umyje, ale to jeszcze tydzień trzeba poczekać. Moją pasją są wieszaki. Różne kolory, kształty. Popatrzcie na moją kolekcję. Popatrzcie na moją kolekcję wieszaków. Wracając do filmu, moją pasją są też skarpetki. Najbardziej zbieram te śmierdzące. Jeżeli chodzi o film zapoznawczy, to już tyle. Pa! PS, dzisiaj jeszcze coś wleci.